Marta Żmuda Trzebiatowska od 8 lat tworzy ze swoim obecnym mężem Kamilą Kulą jedną z najbardziej rozpoznawalnych par polskiego showbiznesu. Nie każdy jednak pamięta, że swego czasu piękna aktorka była do szaleństwa zakochana w kimś innym, a o tym związku mówiła cała Polska. Co się stało z pierwszą wielką miłością Marty Żmudy Trzebiatowskiej? Spis treści. To on był pierwszą wielką miłością Marty Żmudy Trzebiatowskiej, co dziś robi niedoszły mąż Marty Żmudy Trzebiatowskiej? To on był pierwszą wielką miłością Marty Żmudy Trzebiatowskiej. Marta Żmuda Trzebiatowska od lat jest uważana za jedną z najpiękniejszych i najbardziej rozchwytywanych polskich aktorek. 39-latka zdobyła popularność m.in. dzięki rolom w produkcjach takich jak Teraz albo Nigdy, Magda M. Dwie strony medalu, czy Twarzą w twarz. Obecnie jej najpopularniejszą aktorską kreacją jest postać Hanny Sikorki w Na dobre i na złe, w którą wciela się już od 5 lat. Prywatnie aktorka tworzy już od 8 lat zgodne i szczęśliwe małżeństwo z o 5 lat młodszym Kamilem Kulą, z którym w 2017 roku powiedzieli sobie sakramentalne tak, a w kolejnych latach doczekali się dwójki dzieci, 5-letniego syna i 3-letniej córeczki. Dziś Marta Żmuda Trzebiatowska i Kamil Kula tworzą jedną z najsłynniejszych par polskiego showbiznesu. Nie każdy jednak pamięta, że nim aktorka poznała swojego obecnego męża, była do szaleństwa zakochana w kimś innym i wszystko wskazywało na to, że ich ślub wydaje się tylko kwestią czasu. O kim mowa? Pierwszą wielką miłością Marty Żmudy Trzebiatowskiej był starszy o 12 lat Adam Król. Choć para poznała się w 2005 roku, to naprawdę głośno o ich związku zrobiło się w 2008 roku, kiedy to aktorka występowała w Tańcu z Gwiazdami. Adam Król był wówczas uznanym tancerzem i to właśnie on partnerował aktorce na parkiecie tanecznego show, gdzie ostatecznie zajęli wysokie 3.
Miejsce, związek aktorki i tancerza trwał kolejne lata i wszystko wskazywało na to, że niebawem staną na ślubnym kobiercu. Nieoczekiwanie para w 2013 roku postanowiła się rozstać. Aktorka nigdy nie ujawniła powodów, przez które jej związek z Adamem Królem się rozpadł. Jedynie pośrednio dawała mediom kolejne powody do domysłów. Uprawiam zdrowy egoizm. Wcześniej zawsze byłam dla kogoś. Po latach nadszedł czas, by wreszcie zadbać o siebie. Powoli odkrywam siebie, mówiła swego czasu na łamach Gracji, co dziś robi niedoszły. Pierwszą wielką miłością Marty Żmudy Trzebiatowskiej był starszy o 12 lat Adam Król. Choć para poznała się w 2005 roku, to naprawdę głośno o ich związku zrobiło się w 2008 roku, kiedy to aktorka występowała w Tańcu z Gwiazdami. Adam Król był wówczas uznanym tancerzem i to właśnie on partnerował aktorce na parkiecie tanecznego show, gdzie ostatecznie zajęli wysokie 3. Miejsce. Est szczęśliwy, układa sobie życie. Życzę mu jak najlepiej, zdradziła swego czasu Żmuda Trzebiatowska w programie 20 metrów kwadratowych Łukasza.